Mine jest dość nowoczesną kobietą, asystentką lekarza, ale nie działa. Jej rodzina pochodzi z Afganistanu, moja również ma niemiecki paszport. Od 2013 roku jest zamężna z asystentką logistyki Ercanem. Jego rodzina pochodzi z Turcji. On również ma niemiecki paszport. Razem mają syna i mieszkają w Duisburg-Kaßlerfeld. Od 7 września 2019 roku Mine zostanie zgłoszona jako zaginiona. Od 21 października trwają jej poszukiwania w całej Europie. Na początku grudnia policja aresztuje mężczyznę i przeszukuje mieszkanie. Po odebraniu zmartwionego męża przez 89 dni, Ercan w końcu przyznaje się, że udusił żonę i ukrył ciało w wynajętym garażu w dzielnicy Wanheim-Angerhausen. Później przewiózł je do niedostępnej części lasu, gdzie znalazły je gliny. We wrześniu 2020 roku rozpocznie się proces w sądzie rejonowym w Duisburgu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.